Platforma Obywatelska Powiatu Świdnickiego uroczyście zaprezentowała swoją drużynę, która będzie walczyć o głosy w zbliżających się wyborach samorządowych. 23 kandydatów do Rady Miasta i 54 do Rady Powiatu stanęło na scenie teatru w Świdnicy. Prezentowało swój program i strategię dla rozwoju regionu. Jego filary to przede wszystkim możliwość pozyskania wielkiej puli środków z Unii Europejskiej i współpraca z partnerami politycznymi. Przeżyje nie ten gatunek, który jest najsilniejszy czy najinteligentniejszy, ale ten, który najskuteczniej reaguje na zmiany. Tym cytatem konwencję rozpoczął przewodniczący Powiatowej Platformy Obywatelskiej poseł Robert Jagła. Podkreślił, że osoby, na które stawia Platforma, są w stanie skutecznie reagować na potrzeby wyborców i dostosować się do obecnej sytuacji. Tym samym uzasadnił też powstanie konsorcjum na rzecz mieszkańców miasta i powiatu świdnickiego. To połączenie sił Platformy Obywatelskiej i Wspólnoty Samorządowej. Takie stabilne i zgodne konsorcjum to gwarancja, że miliony dla Świdnicy, miast i gmin powiatu świdnickiego, które przypłyną z Unii w najbliższych 4 latach, będą skutecznie wykorzystane. Świdnicką konwencję poprowadził Sławomir Mazurek. W spotkaniu tłumnie udział wzięli członkowie i sympatycy zarówno Platformy Obywatelskiej i Wspólnoty Samorządowej. Wśród gości byli m.in. posłanki Katarzyna Mrzygłocka i Teresa Świło, poseł Michał Jaros, szef kampanii wyborczej Platformy Obywatelskiej na Dolnym Śląsku, senator Wiesław Kilian, Jacek Protasiewicz, przewodniczący Platformy Obywatelskiej na Dolnym Śląsku, wojewoda dolnośląski Tomasz Smolarz, wicemarszałek Jerzy Michalak, prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej oraz prezydent Świdnicy Wojciech Murdzek. Pojawiła się nawet premier Ewa Kopacz. Od transmisji jej wypowiedzi rozpoczęło się spotkanie, a pani premier zwróciła uwagę, że samorządowy program Platformy Obywatelskiej to dobra oferta, to zamiast kłótni zgoda, zamiast problemów rozwiązania, zamiast ideologii konkrety. Zatem w niedzielę, 16 listopada, nie zmarnujmy szansy oddania głosu na osoby godne zaufania. Postawmy na ludzi pełnych energii i zapału do pracy na rzecz lokalnej społeczności.
And I will swallow my pride. You're the one that I love, and I'm saying goodbye. Say something, I'm giving up on you.